Siema, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. No i moi drodzy, dzisiaj chciałbym troszkę ogarnąć to rolnictwo. Ogarnąć to znaczy, chciałbym zająć się postawieniem tutaj zakładów spożywczych, chciałbym postawić tutaj też gorzelnię, jakiś wielki silos na płody rolne, a także rzeczy związane z odzieżą. I to przepraszam, nie z odzieżą, tylko z mięsem. Odzież będziemy dalej produkować tam. Dlatego chciałbym tutaj zrobić w końcu jakieś porządne tutaj drogi, żeby to wszystko można było zacząć już powoli przygotowywać. Ja nie wiem, czy my z tych torów, w sensie, czy my przez te tory tak przejedziemy? Chyba przejedziemy, dobra, czyli jakbyśmy tutaj jakieś kratki złapali, tu się nie da, widzę. Tak się by dało, ale tak to ja nie chcę, to może zróbmy inaczej. Wyjedźmy jakoś, czy to bez sensu. Czyli co? No tak nie będę jechać, chyba że jakoś tak. Nie no, to głupio wygląda. Więc zrobimy to inaczej. Ja wyjdę sobie z czymś takim tutaj. Tylko jakoś do kratek, nie do kratek, nie wiem. Dobra, wyjdźmy może tu. Coś takiego i teraz wejdziemy sobie na takim łuku na most, który będzie na 6 metrach. Wejdziemy jeszcze wyżej. Moment, na 12 metrów, tak, przejedziemy. Zresztą to wygląda dziwnie, więc to sobie jeszcze poprawimy. To ma iść, czekajcie, wyżej, ale mniej więcej o jakoś tak. No dobra. Nie, to wygląda źle. Nie będziemy tu kombinować z wiaduktem, bo to jest bez sensu. Zrobimy to po prostu jakoś o, tak jak się da, no i tyle. Trudno, najwyżej będzie tak to trochę się gibało tutaj, ale potem już wejdziemy, o proszę bardzo, i będziemy szli do kratek. Tak będzie dobrze. Idziemy sobie tutaj, no i teraz przejdziemy sobie jeszcze z taką drogą, na przykład tutaj. Okej. Na razie tą drogę docelowo też będę chciał jakoś tutaj, wiecie, tak zrobić z płyt betonowych, ale to może później. Na razie zajmijmy się tym, żeby też nie było wszystko naraz. Możemy też tą drogę sobie podłączyć oczywiście. A z tym to jeszcze zobaczymy, gdzie dalej będziemy szli. Na razie niech to będzie tam. No i teraz, gdzie ja bym chciał ten silos na płody? No ja bym go chciał tak, żeby tu był jakiś dogodny wjazd, żeby to nie było też zbyt blisko tej strefy, żeby to, wiecie, się po prostu wszystko potem nam nie pozamieniało. Wezmę z torami, bo nie wiem, czy nie będą mi kiedyś potrzebne tutaj tory, więc wezmę z torami, wezmę w lekkim oddaleniu na pewno. Tylko musimy sobie za ruble na pewno to wyrównać. Nie, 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 nie buduj mi tego, nie, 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 nie. Dobra, na szczęście się zablokowało, widziałem. Ta budowa byłaby jakaś tragedia po prostu. Ja chcę to tutaj postawić. No właśnie, i teraz poprosiłbym, żeby to się zaczęło budować samodzielnie, w ten sposób. Dobra. I teraz chciałbym Żeby z takimi drogami jeszcze kawałek przejść. Później z taką na przykład, to sobie łączymy, to sobie łączymy, prosto. I teraz z tym wyjeżdżamy tu, z tym wyjeżdżamy tu. No tak to będzie wyglądało, więc mamy taki silos. I teraz na pewno chciałbym, żeby tu był od razu przystanek. Przystanek sobie warto zaplanować wcześniej, bo to się nam potem przyda, więc to sobie tu zaplanujemy od razu przystanek w środku. Fantastycznie. I teraz możemy sobie planować jeszcze dalej, czyli na pewno jakaś żywność, więc takie zakłady spożywcze. Je sobie postawimy jakoś... Tutaj nie, bo tu mamy drogę. Najlepiej byłoby to od tyłu, chociaż od tyłu też bez sensu, bo potem z przystanku nie podejdą. Chociaż tu nie podejdą. No mogą mieć ciężko przez te tory, więc może jakoś to tak ustawię. Chociaż droga będzie wtedy od złej strony. Tak najlepiej by było chyba. Dobra, i teraz po prostu z tą drogą byśmy tutaj jakoś jeszcze kawałek podeszli i potem byłaby najwyżej taka droga. Tu byśmy sobie tak podchodzili i tu byśmy tak podeszli. No a tu najwyżej by się ta droga jakoś urywała na razie i tyle. Ewentualnie możemy tu jeszcze zrobić taką na przykład o gruntową, żeby nie było. No ale to nie będzie taka jedyna rzecz, która będzie nam potrzebna, ze względu na to, że potrzebny nam będzie jeszcze alkohol, nie? Żebyśmy mogli go tutaj też produkować, więc od razu się tym zajmę. Gorzelnie. I gorzelnie wstawiłbym od drugiej strony jakoś na przykład tutaj. To jest mały budynek, to się raczej zmieści, więc to sobie wstawimy tutaj po prostu. No i teraz ta droga tutaj, to może sobie przebiec jakoś tak, a tą drogę sobie jakoś tu po prostu podłączymy. W sumie z tym też można by było jakoś tu podejść. Ewentualnie tutaj się jakoś przyłączyć, na przykład, o, niech będzie to na takim łuku po prostu i tyle. Fantastycznie, czyli będziemy mieli taki silos, będziemy mieli taką gorzelnię, będziemy mieli takie zakłady spożywcze i zostały nam jeszcze te sprawy mięsa, więc na pewno musimy postawić taką hodowlę zwierząt, ona jest olbrzymia, więc postawimy to jakoś w ten sposób. Później należy postawić zagrodę, czyli to będzie na przykład w tę stronę pójdziemy. Fantastycznie, potem postawimy rzeźnię. A rzeźnię postawimy jakoś na przykład tutaj, nie, tak nie ustawimy, więc będzie trzeba to tak zrobić. A ostatnią rzecz to będzie magazyn mięsa. Mam nadzieję, że dadzą radę jakoś podejść, bo to jest dosyć daleko, faktycznie, jesteśmy daleko oddaleni, a jeśli nie, no to oczywiście zrobimy im jakąś drogę i po prostu do mięsa będą podjeżdżali osobno. Zobaczymy. Na razie bym zaproponował im tutaj jakąś drogę, więc zróbmy to tak, tutaj i potem tutaj jakoś będziemy sobie jechać. Ta droga może pójść jeszcze dalej, najwyżej gdzieś tam się z tym kiedyś połączymy. Tu może być jeszcze taka droga na przykład, no i teraz to łączymy, z tą drogą idziemy gdzieś tam dalej. I to też sobie łączymy. Ok, tak bym chciał, żeby to wyglądało i tu jeszcze bym chciał przystanek autobusowy, on mógłby stać jakoś tutaj, proszę bardzo, niech sobie też taki będzie. Czy jakieś ścieżki będą mi przydatne? Ja bym tu może takich super, hiper nie robił, ale jakieś pojedyncze mógłbym zrobić.
Oczywiście. Żeby też nie trzeba było nie wiadomo gdzie chodzić, to można sobie tutaj, o, troszkę ścieżek na przykład porobić, jakichś takich skrótów, żeby to po prostu, no, szybciej się dało tutaj chodzić, tak? Żeby oni jak najszybciej docierali do tej pracy. Ok, rozpoczynamy zaplanowaną budowę, ale chciałem rozpocząć budowę wszystkiego, a nie tylko jakiejś tam części. Ale to nie będzie wszystko, bo to, że my rozpoczęliśmy budowę tego, mam nadzieję, że się przypisało. Zobaczmy, tutaj nie, aha, tu się coś nie rozpoczęło, widzę. To ja sobie to już rozpocznę, przejadę takim tym i tutaj mamy teraz to rozpoczęte. No tak, budujemy od kilku stron, więc powinno pójść to w miarę sprawnie, ale chciałbym tutaj docelowo zrobić też biura dystrybucyjne. 4 biura dystrybucyjne dotyczące płodów rolnych, a także 2 biura dystrybucyjne, a nawet 3 dystrybuujące żywność, alkohol i ubrania i elektronikę. Tak to było? Czekajcie, aż zobaczę. Jak my to dystrybuujemy teraz, czekajcie, gdzie mamy takie jakieś tutaj, na przykład tutaj, nie? No to żywność, ubrania, aha, i alkohol. No tak, dystrybuujemy tymi biurami 4 rzeczy. Ja może to sobie rozdzielę, że będą 2 na żywność i jedno będzie po prostu na alkohol. Więc takie 7 centrum dystrybucyjnych przydałoby się też ustawić. I też to sobie oczywiście zrobimy już, czyli stawiamy sobie teraz takie średnie, tylko fajnie byłoby je też ustawić jakoś na przykład tak, żeby mieli dogodny dojazd. Czy tu będą mieli dogodny dojazd? No tak, wyjadą sobie tą drogą i będą mogli od razu jechać, więc to jest dobry pomysł. Raz, później dwa, równo są? Chyba tak, dwa. Po drugiej stronie się nie zmieszczą niestety. No to zrobimy sobie jeszcze taki myk, na przykład za tym, tutaj wszystkim, przejedziemy sobie tak. I teraz chciałbym tutaj, żeby postawić kolejne na przykład, kolejne średnie centrum, to będzie 3, to będzie 4, później kolejne 5, potem tutaj się coś zmieści, no niestety tu będzie ciasno, chociaż nie, dobra, zmieści się, będzie 6 i obok będzie 7. Fantastycznie, a tą drogę możemy sobie też jeszcze przedłużyć na przykład i doprowadzić ją jakoś tutaj. Proszę bardzo. To wszystko proszę teraz budować. Ja sobie to jeszcze mogę oczywiście przypisać. Możemy jeszcze jakąś drogę zrobić na przykład z tej strony. Takie na razie tymczasowe połączenie, żeby to też się już mogło budować jakoś. Mam nadzieję, że to się przypisało. Ok, wspaniale, fantastycznie. Po prostu, żeby to już w miarę szybko budować, to też możemy zrobić w sumie taki dojazd. Zawsze to będzie jednak mogło szybciej pójść. Tutaj też proszę już budować, żeby to, wiecie, jak najszybciej szło, bo i mi na tym zależy, żeby to się szybko budowało, nie? Żeby to się nie budowało przez najbliższe 3 godziny. Łączne, oczywiście łącznego czasu trwania odcinków, czyli będziemy to 3 godziny teraz budować, a przez 3 godziny łącznie odcinków będziemy tylko oglądać, jak to się buduje, no nie. Przy okazji przypominam, że budujecie to osiedle, no fantastycznie, parkingi pobudowali, szkoda tylko, że osiedle nie zaczęli budować, że osiedle dalej stoi nietknięte, no ale coś w ogóle się ruszyło tutaj, no niestety widzę, że nie.
No ale dobra, no miejmy nadzieję, że coś się ruszy. Sugerowaliście też w komentarzach, żebym postawił tutaj jakieś biura budowy i to może być dobry pomysł. Skoro już tak tutaj wszystko teraz budujemy, to myślę, że możemy też jak najbardziej biura budowy postawić. W ogóle tu możemy zrobić jakieś podłączenie, tylko może pod jakimś przyjemniejszym kątem trochę. Zróbmy to tak i od tej strony też mogą zawsze zacząć budować, prawda? Aha, tego nie zrobimy tak, więc to muszę zrobić tak. Od tej strony też możecie budować, jak chcecie. Tylko fajnie by jeszcze było, jakby właśnie tutaj można było postawić biura budowy. W sensie można by było. No fajnie by było, jakby byśmy je postawili, więc ja proponuję, żeby je postawić. I postawmy takie na przykład duże na 24. Jedno i drugie niech będzie na przykład jakoś tutaj, to będzie trochę bez sensu. Nie, to postawmy już wtedy trochę inaczej je. Czyli postawmy sobie takie biuro budowy jakoś tu i takie biuro budowy jakoś tu. Dobra, tu gdzie się da. Możemy tak sobie wstawić, to też sobie przypiszemy. Fantastycznie. Więc niech to wszystko się w miarę żwawo buduje. I mam nadzieję, że no to trochę jednak te budowy w miarę szybko pójdą, a nie tak jak tam, bo tam to idą po prostu strasznie powoli, a tu już widzę, że układają, proszę bardzo. Bo tutaj potrzebne jest coś poza tym, no są potrzebne prefabrykaty i żwir. To też jest dosyć fajne, ponieważ my nie potrzebujemy tu asfaltu, to są właśnie takie dobre drogi fabryczne. Docelowo też te drogi oczywiście przerobimy, tylko niech oni najpierw wybudują to, wtedy będziemy mieli jakieś wyjazdy, będzie można po kolei to wszystko przerabiać. Brakuje chemikalia. Sprawdzam. Czemu ich tu brakuje? Brakuje drewno. Czyżby oni tego drewna nie wozili nam? Pokazać mi proszę tutaj teraz to. Oni to drewno wożą, tylko mi się wydaje, że po prostu robimy to za wolno. Tak mi się wydaje, że robimy to po prostu trochę za wolno. No bo niby tu jakieś jadą na otwarty skład, ale one jadą tylko pojedyncze, więc może jeszcze więcej byśmy ich przypisali. Ale oczywiście to wyprodukujemy, nie będziemy ich kupować, bo nie ma to sensu. Wyprodukujemy, to produkujemy tyle tych Fiatów, że możemy to na jakiś czas zatrzymać. W sensie chciałbym, żebyśmy nie samochód osobowy, tylko chciałbym, żebyśmy kupili, żeby otwartą skrzynię produkowali po pojemności tą. I teraz wybierz plan produkcji, proszę mi produkować, nie wiem, takie ze 4? Nie, łącznie będzie 6. Dobra, to niech będzie tak, 5. Potem jakieś na przykład autobusy może znowu, tak z 5 takich, 5 takich, no i potem znowu możecie Fiaty, proszę bardzo. Tam na zmianę co chcecie. Tylko teraz proszę mi produkować takie właśnie platformy. Aha, i żeby oni mi tego nie brali. Ja mam nadzieję, że tu jest tu zaznaczone, ale jeżeli nie jest... Jest samochód osobowy. No innego to nie będzie samochód osobowy, więc oni mi tego nie wezmą. Ciebie ja uruchomię, w sensie ty możesz już jechać na tą granicę, bo na razie tych Fiatów nie będzie, to jest to sprzedać co masz tam, bo no bo po co masz czekać, nie? Bez sensu. Więc to tak może działać. No, więc kolejne plany mamy. Mam nadzieję, że to się zostaną zrealizowane szybciej, no bo to jest już wybudowane. Tylko niestety Czekamy, żeby tutaj można było dowozić pracowników z tego nowego osiedla. Cały czas niestety to osiedle czeka. Ono jest, no, strasznie powoli się buduje, ale mam nadzieję, że jak już wiecie, będą tutaj te drogi, to najważniejsze to, że to pójdzie szybciej, że po prostu, wiecie, oni zaczną budować kilka budynków naraz. No bo tutaj zobaczcie, mają kilka dróg do budowy naraz i właściwie już na każdej drodze są materiały i praktycznie każda droga jakoś jest tam budowana. Powiedzcie mi jeszcze tylko, czy tutaj są prefabrykaty. Widzę, że są, więc nie ma z tym problemu, po prefabrykaty można sobie podjechać. No mogą być drobne problemy niestety z tym, że tutaj jeżdżą te koparki, no ale są biura budowy, gdzie ja po prostu nie posiadam otwartych skrzyni i te koparki muszą jeździć samodzielnie. To jest parę biur budowy, poza tym te koparki nie wiadomo ile razy nie jeżdżą. W ogóle ten se stoi na torach. Obstawiam, że jak pociąg będzie jechał, to dla pociągu nie ma to znaczenia raczej większego. No ale dobra. Czy już mamy jakieś te platformy ciekawe? Tutaj widzę, że jeszcze nic nie mamy, czyli jeszcze chyba to się żadna się jeszcze nie wybudowała. Okej, spoko, nie czepiam się. Dobra, no ale tutaj na pewno do tego wszystkiego będzie potrzebny jakiś prąd, prawda? Aha, i w ogóle zablokowaliśmy sobie wyjście torów z tej strony. Ale w sumie, no to raczej jeżeli będziemy torami wychodzić, to raczej z tej strony. Najwyżej będziemy coś kombinować, bo tu jeżeli będą tory, to będziemy nimi skręcać tutaj w prawo, ewentualnie w lewo, chociaż raczej w lewo nie, bo jeżeli chcemy w lewo, to mamy tutaj tory. Więc trzeba sobie trochę objechać, no bo tu nie będzie ich raczej. No nieważne, dobra, wracamy do tematu, czyli do prądu, ponieważ prąd musi być. No i najlepiej tak, żeby ten budynek objął mi jak najwięcej, czyli te centra dystrybucyjne to na pewno jedna podstacja. Fajnie by było też, jakbyś objął mi jeszcze tutaj te zakłady planowane, czyli co, jakaś taka podstacja, czy bardziej taka? No to by objęło praktycznie rzecz ujmując wszystko, więc to możemy sobie jakoś postawić. Taką ścieżką właśnie. No i teraz gdzie ja z tym będę chciał podejść? Mamy tu jakąś rozdzielnię wolną, nie, tu mamy jedynie podstację, ale będziemy mieli jakąś rozdzielnię, ponieważ nie będę prowadzić osobnego przewodu tylko dla tych paru centrów dystrybucyjnych. Więc zaraz wyjdziemy na powierzchnię, znajdziemy jakąś tutaj, mamy tu linię, widzę średniego napięcia, fantastycznie, to ją sobie na chwilkę rozetniemy. Najwyżej przez chwilę nie będą mieli prądu, ale tym bym się nie zajmował. Przy okazji może jakąś tu drogę podepnę. W razie gdyby to się zaczęło palić, to żeby mieli jednak jak to zgasić, to sobie zrobimy tak. To sobie zrobimy tak, to za ruble, no bo nie mamy czasu. Proszę bardzo, no i teraz jakoś tu musimy wyjechać. Trochę głupio to zrobiłem, ale trudno, niech to tak będzie. No i teraz wyjeżdżamy sobie tu i podjeżdżamy do tej podstacji. Chociaż to nie będzie jedyna podstacja, więc może zróbmy coś takiego i po prostu postawmy jeszcze jedną taką rozdzielnię. Tak, możemy coś takiego postawić. Zróbmy to, że to będzie podchodziło tu i po prostu teraz wyjdziemy sobie z taką jedną i za chwilę ja zrobię jeszcze tą drugą linię, czyli to sobie rozpoczniemy, w sensie inaczej. To możemy za ruble, no bo tych kabli podziemnych ja już ich nie będę zmuszał, żeby budowali, bo to absolutnie nie ma sensu i nie ma czasu na to. Już niech się zajmą tym, co jest na ziemi. No tutaj jakąś drogę im też wybudowałem, ale to już nieważne. I teraz, co bym chciał? No bo tu mamy jedną podstację, ale na przykład, czy to będzie miało zasilanie? No będzie miało. Może sprawdźmy to w ten sposób. Gdzie jest teraz ta podstacja? Tutaj gdzieś, czy gdzie ona jest? Tutaj nie ma.
Czekajcie, gdzieś mi się ona zagubiła teraz. Gdzie jest podstacja? Moment, muszę sobie wziąć to. Aha, bo ona jest tutaj dopiero, okej. No to ona nam na przykład nie obejmie tego terenu, więc to by fajnie było też przypiąć jeszcze do jakiejś jednej. To sobie postawimy jakoś tutaj i teraz z tej rozdzielni wyjedziemy sobie z takim przewodem, z którym podejdziemy tutaj. Proszę bardzo, wspaniale. I to sobie też za ruble wybudujemy. O matko, droga mi się też wybudowała. No to już trudno będzie droga, będzie kawałek drogi, no i tyle. Nic wam nie zrobię. Tutaj możecie też mieć jakiś taki na przykład chodnik, proszę bardzo. Więc to wszystko będzie. No i mam nadzieję, że dzięki temu teraz już każdy będzie mieć prąd w razie co. No powinien mieć raczej. Ta podstacja jest już gotowa, to też zresztą powinna być gotowa. Jednak podstacja powinna być, prąd powinien być, żeby to od razu mogło zacząć funkcjonować. No i dobrze. I bardzo dobrze. Więc coraz więcej tutaj mamy pobudowanych, jak widzicie, rzeczy. Tu już mamy nawet jakieś prefabrykaty przywiezione. Więc to się będzie budowało, myślę, nawet całkiem szybko. I bardzo mnie to cieszy. Dlatego, że zależy mi na tym, żeby to było jak najszybciej. Kontrola na przykład cegielnia działa na pełnych obrotach, huta stali też widzę działa na bardzo wysokich obrotach. Tu mamy wszystkie tory, w końcu mamy, w sensie nie mamy tam dalej, ale to nieważne, bo tam i tak nie wybudujemy. Z drogami widzę się nie polepszyło, zadowolenie też poszło lekko do góry. A zobaczmy, jak tam z tą żywnością. Jest coś w ogóle? No jest i zobaczcie, ile tutaj jest, więc jak będziemy mieli takie dodatkowe i tam będą te płody rolne regularnie, no bo tu ich mamy 10 ton, faktycznie dużo, no to ja myślę, że to będzie w końcu miało szansę zadziałać. No właśnie, bo tu znowu brakuje tych płodów rolnych. Wiecie co? Ja to po prostu tymczasowo będę zamawiać. A jak my tam będziemy to wszystko wozić sensownie, no to to będzie zupełnie inaczej wyglądało, tak? Jak my to tam będziemy przewozić. W sensie tutaj, no bo tutaj to będziemy mieli wielki silos, normalne jakieś tutaj przejazdy i tak dalej, nowe centra dystrybucyjne tamtych centrów, też się pozbędziemy, tu będą mogły jakieś budynki na przykład jeszcze powstać, jakieś osiedle i tak dalej, i tak dalej. Więc na spokojnie. I dzięki temu też trochę odciążymy tę drogę, no bo tu wyjeżdżają, wjeżdżają, więc na pewno będzie lepiej. No ale to jeszcze jakiś czas potrzebujemy, na razie jest jak jest. Czemu tu są znowu korki, w sensie czemu ten pociąg tu stoi? Aha, bo on się blokował z tym, no to dobrze. Myślałem, że jest jakiś większy problem. Gajnica, gdzie ty jedziesz? Aha, ty jedziesz tutaj. A właśnie, a jak ten pociąg na przykład z tymi tutaj, których ma zawieźć do Krzywonosu? Tu jeździ taki jeden, no dobra. I on sobie teraz jedzie tutaj, tak? No czyli kogoś tam wiezie. Ci pasażerowie nie są za długo w tym pojeździe, no są 4 godziny już niby, więc nie sądzę, że my dojedziemy. No i to jest właśnie trochę lipa, bo to jest strasznie długa linia i ciężko jest tutaj tych ludzi dowieść. No ale co zrobić? No na razie tak musi być. Nie mamy aż tak sprawnych tych torów. Więc na razie to tak musi działać. Chociaż tam jest niedaleko chyba już, co? W miarę. No ale nie sądzę, że zdążą. No trudno. Na razie tak będzie. Jak się sytuacja ulepszy, to będziemy robić inaczej. Czy tu już mamy te tory do końca pobudowane? Mamy oba tory do końca, super. Natomiast tu jeszcze widzę się nic nie rozpoczęło. Czy my to w ogóle mamy przypisane do jakiegokolwiek biura budowy? Widzę, że niestety nie mamy. A więc ja to sobie oczywiście od razu przypiszę, żeby to biuro budowy kolei miało co robić.
Czyli proszę bardzo, przypinamy sobie budowę tą, w sensie nie tą, a na początek to musimy sobie przypiąć taki tutaj pierwszy element. No i dopiero potem będziemy mogli to wszystko przypinać dalej. Czy my tu mamy jakieś przejazdy międzytorowe? Widzę, że też nie. A więc można by je wybudować, czy samodzielnie, może już za ruble je wybudujemy, gdzieś na przykład tutaj jakieś takie. One nie muszą być długie, mogą być jak najkrótsze, żeby też nie było to, wiecie, nie zajmowało to nie wiadomo ile miejsca, proszę bardzo. No i teraz, tu rzeczywiście będą poważne, porządne semafory, czyli coś takiego. Tutaj zrobimy chaina, tu zrobimy zwykłego, chociaż w sumie to też powinny być te. Wiecie co, ja to zrobię inaczej. Tu zrobimy zwykłego, tu będzie chain, a to na razie będzie jako jeden blok. No trudno, nic nie jestem w stanie z tym zrobić. To musi być jako jeden blok. Chyba że tu po prostu postawimy takie miksty, o. Niech to będzie jakoś tak, czyli tamte po prostu będą osobne na razie i tyle. Czy to wszystko już działa? W sensie tu jeszcze jest jakiś taki przejazd, o jego można się pozbyć, on był tylko tymczasowy, jakiś tam na chwilę, teraz już z niego nie musimy korzystać, ten pociąg powinien tam zaraz, mam nadzieję, jakoś przejechać. Tak, on już jedzie, ten przejazd, wyburzenie tego przejazdu pomogło. No i teraz po prostu porozstawiamy sobie raz na jakiś czas takie semafory, one też powinny troszkę pomóc. Żeby to też nie było tak, że wiecie, my tu będziemy mieli jedne semafory i tyle. No a raz na jakiś czas, proszę bardzo, przed mostem na pewno bym chciał, za mostem bym chciał, tutaj bym chciał, później tutaj, tutaj. Oj, coś nie wyszło. Dobra, niech będzie tak. I jeszcze co tutaj na przykład, proszę bardzo. Później tutaj. I tutaj jeszcze coś, no tak, tu by też trzeba było te semafory już pozamieniać, popoprawiać, czyli robimy tak. Tutaj będzie chain w tę stronę, tu będzie zwykły, tu nie będzie nic, bo to ma być jako jeden blok, tutaj mamy tak i tutaj też nic nie powinno być, bo to jest też głupie. Powinno to być w tym miejscu, o. Proszę bardzo, takie tutaj oddzielenie tego wszystkiego. Tu mamy chyba wszystko dobrze, tutaj raczej też. Wspaniale, po prostu wspaniale. Tutaj rozumiem, że to się buduje, no dobra, bo myślałem, że się może nie przypisało, no ale okej. Jak te drogi, to chyba ja wybudowałem. Nie, ten fragment chyba się wybudował, w sensie tutaj coś się wybudowało na pewno samemu. Już widzę, że biura budowy się budują, świetnie. Te drogi są już gotowe. Po nich rozumiem 80 mogą jeździć chyba, tak? Bo to są to drogi z płyt betonowych, więc tak to powinno działać. No ale ja do końca tego w stanie stwierdzić oczywiście nie jestem. Żywność się produkuje cały czas? Tak, produkuje się, no bo teraz zamawiamy cały czas te płody rolne, więc przez to działa na pewno. No ale cóż zrobić, no cóż zrobić. A że to dosyć opornie działa, w ogóle zobaczcie, mamy tu pełno ludzi, więc jak tyle ludzi będzie tutaj w przyszłości i przypominam, że dojdzie nam jeszcze to osiedle, no to będzie naprawdę fajnie.
A propos tego osiedla, czy my tu mamy już jakikolwiek prąd albo coś? W sensie my tu mamy takie coś, ale to raczej nie jest prąd, to nie jest raczej prąd dla tej dzielnicy, więc tym można by było się też zająć. Ale to może już następnym razem, bo tu będzie sporo zabawy, bo i trzeba ścieki, i trzeba prąd, i trzeba wodę, więc tym podłączaniem tego i tutaj wiecie, żeby to się zaczęło powoli budować, te wszystkie rury, to się tym później zajmiemy. Natomiast można byłoby się zająć budową czegoś w tej okolicy, w sensie, no ja bym na pewno chciał to skrzyżowanie troszkę zamienić, chciałbym, żeby tu powstało rondo. No, bo tutaj to skrzyżowanie, zobaczcie, ono nie wyrabia. Ronda wyrabiają lepiej, chociażby tutaj mamy właściwie, no, jest korek przed rondem, ale jednak po rondzie już jak się wiedzie, jedzie się płynnie, nie? A nie ma cały czas jakichś stopów. No i taki cel właśnie bym chciał osiągnąć, bo to rondo naprawdę fajnie działa, wtedy nie wiecie, tu nie mamy jakichś takich dziwnych skrzyżowań, nie ma tutaj jednego za drugim, tylko to fajnie działa, więc tutaj też bym chciał coś takiego zrobić. No tylko to rondo to na pewno by musiało być tak, że to wyburzymy. Tutaj tyłem zrobimy taką tymczasową drogę i tak myślę, że ona mogłaby być jakoś nawet stąd w sumie. Ona mogłaby być jakoś nawet stąd, przez te tory tymczasowo, tylko nie wiem, jakbyśmy tu potem przejechali, też w sumie to jest dosyć ciekawy pomysł. Czekajcie, zróbmy tak, dobra, tak wyjedziemy i byśmy podjechali jakoś tutaj. Skrzyżowanie niedozwolone, co? No właśnie, tak chcę i tak, proszę bardzo. To mogłoby się ewentualnie tu podłączyć, jakby chciało, nie wiem, czy by chciało. Dobra, zostawmy to na razie. Nie chciałbym tak, no właśnie, jak to teraz zbudować, żeby to miało ręce, nogi, odrobinę rozumiem, żeby był tutaj ruch zachowany. No, tyłem by się dało jakoś przejechać, w sensie tu by się dało, dojeżdżamy potem co? Tutaj, no właśnie, tutaj dojeżdżamy. Bez sensu, dojedźmy jeszcze tutaj, dajemy im możliwość, wtedy będą mogli sobie przejechać tutaj, potem tu i potem będą mogli już przejechać tam. Ok, czyli wtedy te drogi będę mógł wam wyburzyć i nie będzie z tym większego problemu, czyli tu wprowadzamy zakaz i tutaj też wprowadzamy zakaz ruchu. I tutaj też wprowadzimy zaraz taki zakaz, aha, wjazd na ten przystanek końcowy może, dobra, to zaraz tym przystankiem się też zajmę. Tylko że oni tu będą na stałe jeszcze wjeżdżać, więc wiecie co, fajnie by było, żeby ten przystanek mógł być jakoś inaczej obsłużony, ewentualnie, żeby po prostu tymczasowo na niego nie wjeżdżali. On tak będzie do wyburzenia, bo on w tym miejscu nie ma racji bytu, więc myślę, że go sobie wyburzymy. Tylko są pojazdy lub maszyny, no właśnie, to sobie to na razie odepnę, ewentualnie, no nie przypiszę im tymczasowo przystanku końcowego, więc będą jeździli bez niego niestety. Ja nic nie poradzę, będą musieli jeździć bez niego, no bo ten przystanek jest po prostu tutaj, no nie pasuje nam. Więc to sobie wyburzymy, zrobimy tak, to sobie też wyburzymy i to sobie wyburzymy przede wszystkim, mam nadzieję, zaraz się uda. Dobra, tego nie będzie, to też możemy w takim układzie wyburzyć, wy sobie tam możecie zawrócić i tak jak mówiłem, jeździć dookoła. Ewentualnie, nie wiem, którędy wy... Aha, wy jeszcze tędy macie jakąś wersję trasy, tak? Wspaniale, no objazd może być dowolny, mi to nie przeszkadza naprawdę. To sobie wyburzymy, tamto na razie musi zostać, tutaj też zresztą to sobie wyburzymy, rozetniemy to. No i tu miałoby powstać takie pełnoprawne rondo, a więc musielibyśmy zrobić coś takiego do kratek na początek. Potem taką nawrotę tutaj.
Moment, najlepiej, żeby ona była większa niż mniejsza. Jak to się robi? Czekajcie, to tak. I to wtedy jakbym ja to na przykład wyburzył, to wtedy to by było równe. No tak, to by mogło być równe i wtedy to by trzeba było z tym połączyć. Okej, powstałoby nam wtedy takie całkiem fajne rondo. Tylko je by trzeba było teraz oczywiście popodłączać do wszystkiego, co tutaj mamy, czyli na pewno tą drogę trzeba by było podłączyć, potem jakoś tę drogę. No tak, tak, potem tutaj, oczywiście się z tym wygniemy jakoś, aha, z tym nie przejedziemy, bo jest za blisko skrzyżowania. No to wyjedziemy z tym w inny sposób, w sensie ja to sobie zrobię tak i przejedziemy jakoś po prostu tutaj. Tutaj też najlepiej byłoby na dwie drogi, no ale na razie drugiej drogi nie będzie, chyba że już będzie, zaplanujmy ją sobie może jakoś. W sensie to skrzyżowanie też jest wkurzające, wiecie co, ja to spróbuję jakoś wyburzyć, aha, tylko że fajnie, że tu rozjeżdżacie, super. Dobra, wyjeżdżać stąd, mam nadzieję, że jeszcze nie przyjadą nowi, to może się uda jakoś. No wyjeżdżaj, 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 szybko, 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 skręcaj, jest, dobra, poszedł. Zatrzymam szybko czas i to połączę jakoś tymczasowo. Może się uda, co? Czekajcie, tej drogi się może pozbędę. Z tym wyjdę jakoś tak i to podłączymy. Teraz niech jakoś kursują, no trudno, będą musieli naokoło najwyżej. I teraz, to by było fajnie przyłączyć jakoś na przykład tutaj. Czemu to się tak dziwnie nie chce wygiąć? Dobra, zróbmy najpierw to. To tak chce się wygiąć. No dobra, to skoro chce tak, to musi być tak, no i tyle. I ja rozpoczynam zaplanowaną budowę, więc to będzie kolejny element. Docelowo tu też będzie rondo, więc spokojnie. No ale na razie wszystkich rond się nie da wybudować, więc musi być tak, nie? No i tyle. Ja też rozumiem przypisane, w sensie to się nie przypisało, ale ja to zaraz nadrobię. W sensie tutaj nie ma dostępu, bo to są drogi jednokierunkowe, no ale w tym momencie to nie ma żadnego znaczenia, bo to i tak nie będą drogi jednokierunkowe, więc to nieważne. Tutaj też jest to na razie nieważne, mniej więcej aż dotąd, bo tu i tak nikt nie będzie wjeżdżał. I tak samo tutaj. To sobie przepisujemy, to sobie przepisujemy, to też. Czemu nie? Wiecie co, nie wiem, w sumie dobra, na razie niech to się może tak wybuduje i najwyżej potem będziemy patrzeć na to. Na wszystko na raz się nie da. Te drogi się w ogóle tu zaczęły budować, no tutaj się to buduje, ale strasznie powoli niestety, bo brakuje prefabrykatów. No, jest tych prefabrykatów coraz mniej niestety. I zastanawiam się, czy nie warto byłoby tutaj trochę powiększyć jednak tej liczby pracowników. Dajmy tu 45 około, bo to się jednak myślę przyda. Żeby tych ludzi mogło tu przychodzić więcej, bo w tym momencie prefabrykaty są bardzo cenne. Więc niech oni to robią jak najszybciej. Rozumiem, że to wszystko działa. Te autobusy tu już są w stanie dojechać, no właśnie. Docelowo znajdziemy im jakieś miejsce na przystanek końcowy, jak to skrzyżowanie też doczeka się przebudowy, ale najpierw to. Oni mają dojazdy techniczne tyłem. No a ci mają tędy, nie? Objazd tej głównej trasy.
To mam nadzieję, że te linie jakoś tutaj za wiele nie objeżdżają. W sensie ta jeździ normalnie. Najgorzej ma ta do cementowni, no bo ona musi jechać... Jak ona jedzie? Cement stolica, gdzie to jest? Czekajcie, coś mi się tu nie pokrywa. To jest to. Aha, bo ona tu wjeżdża, okej, bo tu nie ma, dobra, wszystko się zgadza faktycznie. Ona dojeżdża tutaj, no tak, i to się jak najbardziej zgadza, więc w sumie tam autobusów nie powinno być raczej, no nie. Dobra, oni wybudowali mi już te, wybudowali, to można je wtedy przypisać do tej linii. Czyli to jest drewno, to jest tutaj ta linia, tak? Dobra, to sobie to przypisujemy, aha. Ja sobie tą linię może zostawię, teraz tak. Taki pojazd ja sobie tutaj przypiszę, potem taki pojazd ja sobie tutaj dam. I taki pojazd sobie dam tutaj. I teraz, moi drodzy, jak my to robimy? Przepisujemy je sobie tutaj. Raz, dwa i trzy. Niech będzie. I jak one tu przyjadą, to wtedy je sobie oczywiście je sobie wtedy tam odpowiednio przypiszemy do linii. No właśnie, objazd jest tędy, tak. Dobrze, że ta droga jest, bo tak to by musieli rzeczywiście tędy. No tutaj i tak, że tak powiem, część tędy jeździ na pewno, no bo część tutaj korzysta, widzę, z tego. Jak oni dojeżdżają sobie tutaj, no to korzystają też z tamtego fragmentu. Okej. Każdy ma prawo korzystać jak tam chcą sobie z tego, po to tutaj w sumie powstało, żeby oni też mogli tędy jeździć. No i tyle. Dobra, będziemy sobie dzisiaj kończyć. No widzicie, mamy takie dosyć duże plany tutaj, jeżeli chodzi o rolnictwo i ogólnie o tą strefę. No, głównie te plany dotyczą rolnictwa, plus tutaj mamy dwa biura budowy. To jest taki dodatek, one też mogą się wybudować, bo to mi sugerowaliście, żeby one były tutaj, bo tu mamy też bliżej wszystkie składy, więc będzie lepiej. No ale tym to już będziemy, wiecie, uruchamianiem tego i tak dalej będziemy zajmować się w kolejnym odcinku. Tutaj budowa, no, postąpiła. Mamy już taki kawałek, widzicie, rozpoczętą budowę, więc mi się wydaje, że to już teraz może trochę przyspieszyć. Mamy tych budów dosyć dużo, bo budujemy też takie rondo, no ale wiecie, te budowy wszystkie się kiedyś skończą. No, miasto się rozwija, tak? Miasto się rozwija i tyle. Ja wam za dzisiaj już dziękuję, do zobaczenia, no i cześć.